Polska sytuacja gospodarcza jest coraz gorsza. Czy rząd Donalda Tuska rozpadnie się? Czy rząd Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza i Hołowni rozpadnie się po dzisiejszej decyzji Europejskiego Banku Centralnego? Jak wiemy, Europejski Bank Centralny obniżył swoje oprocentowanie do 3,4%, jednak w Polsce dalej mamy oprocentowanie na poziomie 5,75%. Polska złotówka traci do euro, polska złotówka traci do funta, polska złotówka traci do dolara amerykańskiego, mimo tego, że te waluty tracą mocno do złota. Co się stanie? Czy w następnych miesiącach inflacja będzie przyspieszać tak, jak przyspiesza w ostatnich miesiącach? Jeżeli inflacja będzie przyspieszać w ostatnich miesiącach, będzie to wielki ogryzek dla pana premiera Tuska i będzie to wielki ogryzek do zgryzienia, czy tam ogryzek, zgryzek, <laughs> orzech, whatever. Będzie to wielka tragedia dla nas, dla Polaków. Tam pal licho Tuska, pal licho Kosiniaka, Kamysza i Hołownię. Co będzie z nami? Tam ich jest tylko trzech, ale tutaj 42 miliony Polaków, szanowni państwo, <laughs> czeka na to, co się stanie z nami. Jeżeli, szanowni państwo, inflacja tam z nimi, co tam z nimi? Oni mają wysokie emerytury, oni są, szanowni państwo, bardzo dużo dobrze ustawieni. Król Europy, Donald Tusk sobie może wyjechać na swoje emeryturę wszędzie, szanowni państwo, i jeszcze z ochroną darmową. Taką mamy rzeczywistość, a co z nami? Szanowni państwo, co z nami? Co z nami, co z całym narodem, jeżeli ta sytuacja będzie postępować? Oni ewentualnie złożą dymisję, im ewentualnie rozpadnie się rząd, ale szanowni państwo, co będzie z nami? Co będzie z całym narodem polskim? Co będzie z naszymi dziećmi? Co będzie z naszymi wnukami? Szanowni państwo, jeżeli rząd Donalda Tuska, wiedzie, możemy wpaść w rzeczywistości w bardzo złą sytuację, że wróci rząd Mateusza Morawieckiego i Jarosława Kaczyńskiego i wtedy będzie jeszcze gorzej, kto wie, bo może być jeszcze gorzej. Mateusz Morawiecki wtedy zacznie rozdawać znowu kredyty, darmowe kredyty ludziom spoza Unii Europejskiej, dofinansowania o wartości jednego Maybacha na głowę, można powiedzieć, szanowni państwo, jednego Mercedesa, jednego BMW na głowę ludziom spoza Unii Europejskiej i polska złotówka wtedy się zapadnie jeszcze mocniej. Co będzie? Zaczną obniżać jeszcze mocniej wiek emerytalny, żeby zadowolić stare babki i starych dziadków. Co będzie, szanowni państwo? W danym momencie polska inflacja rośnie i to może spowodować naprawdę rozpad rządu Donalda Tuska, ale może, szanowni państwo, ten rząd Donalda Tuska wcale nie jest taki zły. Kto wie, może rząd Donalda Tuska wcale nie jest taki zły. Może rząd Donalda Tuska, Hołowni i Kosiniaka Kamysza nie jest taki zły. Może on jest dobry w porównaniu do tego, co przyjdzie. Pamiętajmy, że może być jeszcze gorzej. Oj, może, szanowni państwo, być jeszcze gorzej, albo po prostu gorzej będzie, bo ten rząd nas do tego doprowadzi. Dlaczego, szanowni państwo, podnoszę takie gigantyczne larum? Ano, dlatego podnoszę gigantyczne larum, że w danym momencie polska gospodarka jest w tragicznej sytuacji. Zapewne jest dzisiaj na pewno jakieś spotkanie pana profesora Glapińskiego. Na pewno dzisiaj zapewne jest spotkanie pana profesora Glapińskiego z naszymi kochanymi No i tam radzą i ciekawe co uradzą. Może nic nie da się uradzić. Szanowni Państwo, już pewnie podejrzewam, że jeżeli Donald Tusk na serio bierze Rzeczypospolitą, nasz naród, nasze dzieci i nasze wnuki, to zapewne spotkał się dzisiaj z Hołownią i Kosiniakiem Kamyszem, a jeżeli się nie spotkali, no to Houston, we have a problem. Mamy niemoty i platfusów, szanowni Państwo, u władzy. Jeżeli, szanowni Państwo, po dzisiejszej decyzji Europejskiego Banku Centralnego nasza elita polityczna, nasi rządzący, naszymi rządzącymi nic nie wstrząsnęło. Jeżeli dzisiejsza decyzja Europejskiego Banku Centralnego nie wstrząsnęła panem profesorem Glapińskim, panem premierem Tuskiem, panem marszałkiem Hołownią i Kosiniakiem Kamyszem, nie wiem kim on tam jest, a pożal się, o Boże, szanowni Państwo, on jest ministrem obrony, szanowni Państwo, ratuj się kto może. Jeżeli oni dzisiaj nie mają posiedzenia, czy jutro rano, nie wiem, szanowni Państwo, Europejski Bank Centralny obniżył swoje oprocentowanie do 3,4%. Zrozummy to, my mamy oprocentowanie 5,75%. Szybkość inflacyjna w Polsce to 4,9%, zaś, szanowni Państwo, w Hiszpanii to 1,5%, a we Francji 1,1%, zaś we Włoszech 0,7%. Szanowni Państwo, a w Irlandii także spadło do 0,7%, nawet w Wielkiej Brytanii spadło do 1,5%. Szanowni Państwo, w Finlandii spadło do 0,8%. Można mieć największą granicę z Rosją, proszę bardzo, i można mieć inflację 0,8, tanie kredyty, szanowni Państwo, i dosyć bogaty naród, chociażby na papierze. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. Szanowni Państwo, co w danym momencie czeka Polskę? Polskę czeka to, że w danym momencie mamy ultra drogie kredyty od zagranicznych banków na to, żeby sobie pójść i kupić bardzo drogie jedzenie u zagranicznych hipermarketów. Szanowni Państwo, za bardzo mało pieniędzy. Szanowni Państwo, a za to wszystko dostają wynagrodzenia polscy pracownicy 3 razy mniej. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że zysk musi polecieć za granicę. Ano dlatego, że trzeba podatki zapłacić we Francji, szanowni Państwo, i w Niemczech, i w innych krajach, a Polak będzie płacił 5% inflacji. Szanowni Państwo, 3 razy droższe kredyty i 3 razy niższe emerytury. I czym jest dzisiaj Polska? Jeszcze ostatnio, w ostatnich miesiącach piano, że Polska, szanowni Państwo, to jest imperium humanitarne. Szkoda, że nie dla swojego własnego narodu. Imperium humanitarne. Oddaliśmy wszystko Ukraińcom i nam nic nie zostało. Imperium humanitarne, oddaliśmy 400 czołgów, armaty i amunicję. Imperium, żeśmy wszystko rozdali, mata i róbta co chceta. Szanowni Państwo, w takim razie Co będzie dalej? Szanowni Państwo, 7 milionów Ukraińców przyjechało przez Polskę, a teraz oni na nas plują wszędzie, że my więcej dawać nie chcemy, że jesteśmy niedobre. Stare polskie babki, które dzisiaj mają 299 emerytury, szanowni Państwo, muszą płacić na ukraińskich oligarchów w sytuacji, gdy miliony Ukraińców, szanowni Państwo, uciekło ze swojego kraju, mieszka w Niemczech, Belgii, Holandii, Anglii, Irlandii, Skandynawii, szanowni Państwo, Francji, Hiszpanii i zarabiają tam nawet 3-4 razy więcej niż w Polsce Polacy w tych samych pracach, szanowni Państwo, ale to polska stara, bezzębna babka, szanowni Państwo, z emerytury 299 euro musi płacić na ukraińskich oligarchów, nie 7 milionów ludzi, którzy uciekło z Ukrainy, stara polska babka, szanowni Państwo, a jak zawalą polską złotówkę, to stara polska babka nie będzie już miała, szanowni Państwo, 299 emerytury, a 199 emerytury. Takie to bogactwo, szanowni Państwo, w tej naszej Polsce, aż dzisiaj się zreflektowano i zobaczyłem na jednej z reżimowych telewizji, szanowni Państwo, za nasze własne pieniądze, że raptem w pewnym momencie, szanowni Państwo, polskie instytucje doszły do tego, że aż 2,5 miliona Polaków żyje w skrajnym ubóstwie. No cóż za pech! Jak to się, szanowni Państwo, stało, że przed chwilą byliśmy imperium humanitarnym, bogatym, wspaniałym, mlekiem i miodem płynącym krajem. Szanowni, tak, my jesteśmy mlekiem i miodem płynącym krajem, tylko ten miodek i to mleczko ktoś nam zabiera. Szanowni Państwo, w danym momencie mamy sytuację, gdzie nawet polskie instytucje po roku rządzenia przez Donalda Tuska przyznały, szanowni Państwo, skończyła się propaganda, chociaż tyle przyznały, że 2,5 miliona Polaków żyje w skrajnym ubóstwie, a 17 milionów Polaków żyje, szanowni Państwo, poniżej minimum socjalnego. Pół narodu żyje w biedzie, szanowni Państwo, a 2,5 miliona żyje w skrajnej biedzie. Gdzie jest to bogactwo? Gdzie jest ten humanitaryzm? Nie ma i nie będzie, jak zawalą złotówkę. Jeszcze gorzej będzie, jak jeszcze zawalą złotówkę, to twoja emerytura się jeszcze zmniejszy, twoje zarobki jeszcze się zmniejszą, za gaz zapłacisz jeszcze więcej. No tak, no ale zaklejmy sobie, szanowni Państwo, kominy. Dzisiaj czym jest Polska? Polska to kraj, w którym możesz zaciągnąć sobie, jak ci dadzą wysoko oprocentowany kredyt u zagranicznych banków, aby pójść sobie kupić coraz mocniej drożejące jedzenie w zagranicznych hipermarketach i dyskontach, bo przecież ani te banki nie należą do Polaków, ani te hipermarkety, ani te dyskonty. Szanowni Państwo, bo wszystko zostało zlikwidowane w latach 90., a teraz za to wszystko płacimy. Ale jesteśmy imperium humanitarnym, szanowni Państwo, wielcy pomagacze, a nawet nam naszych dziadków nie chcą dać wykopać z wołyńskich rowów. Takim jesteśmy imperium.
Taka wdzięczność, szanowni, taka powinna być pomoc jak wdzięczność. Taka wdzięczność jak pomoc, jak ty mi, to ja tak tobie. Szanowni Państwo, takie jest przykazanie boskie. Znaczy się, takie było, taka była opowieść, szanowni Państwo, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, szanowni Państwo. Tak było, szanowni Państwo, tak było, szanowni Państwo, napisane w starożytnych księgach i tak właśnie cywilizacje się, szanowni Państwo, rozwijają na tym świecie. Co będzie dalej? Nie wiem, szanowni Państwo, co będzie dalej. Ja bardzo bym chciał, żeby pan premier Donald Tusk, szanowni Państwo, był jakiś super fajnym geniuszem i zrobił nam tu wszystkim, szanowni Państwo, dobrze finansowo i ekonomicznie. Dla mnie nie ma znaczenia, czy by rządził Morawiecki, czy Tusk, a nawet mógłby rządzić Leszek Miller, szanowni Państwo, i mógłby rządzić, ale gdyby rządzili tak, że my jesteśmy bogaci, stajemy się bogaci, a nie stajemy się bogaci, deprecjacja wszystkiego. Dla mnie naprawdę mogłaby nawet rządzić Schering Wielgus, <laughs> szanowni Państwo, gdyby nasza gospodarka miała iść do góry. Wisiałoby mi to powiewało. Taka jest rzeczywistość, szanowni Państwo, ale tak nie jest. Ale tak nie jest i jest coraz gorzej. Depopulacja, wyludnienie, wysokie oprocentowanie. Szanowni Państwo, miejmy nadzieję, że to ostatni etap wzrostu inflacji w Polsce, wysokiego oprocentowania w Polsce, deprecjacji polskiego złotego, szanowni Państwo, pompowania zagranicznych korporacji, zagranicznych banków, rozdawania naszego wojska, rozdawania naszego dorobku narodowego ostatnich 30 lat. Wiecie, że my właściwie dopiero się zaczęliśmy bogaci 30 lat temu, bo my wszystko zniszczyliśmy sobie. Minęło 30 lat i znowu sobie daliśmy zniszczyć, szanowni Państwo. Żeśmy w latach 90. oni wszystko zniszczyli, pozamykali i porozkradali, że gdybyś zrobił dzisiaj takie ruchy, jak się robiło w latach 90., to byś dostał 40 lat więzienia. No przecież takie były machloje, przecież to jest wszystko udokumentowane, bo nie może dzisiaj kupić firmy i jej zamknąć. Jakbyś dzisiaj kupił firmę i byś ją doprowadził do bankructwa, żeby druga firma na tym zarabiała, to byś poszedł do więzienia. Nie ma czegoś takiego, że ty masz prywatną firmę i ty możesz ją specjalnie do bankructwa jakoś doprowadzić, tak po to, wiecie, zamierzenie, bo zbankrutować może, ale zamierzenie, prawda? To wszystko tak było w latach 90. i dzisiaj zamierzenie tak, że sobie, szanowni państwo, do końca niszczymy całą gospodarkę. Szanowni państwo, jeżeli to będzie postępować, ja nie wiem. No moim zdaniem rząd Donalda Tuska powinien się rozpaść, jeżeli się nie rozpadnie, no to to będzie się szanowni państwo, to będzie postępować. Będziemy coraz... Polska... Można powiedzieć, że chociażby na chwilę, nie wiemy, jakie będą konsekwencje tej niskiej inflacji, tego niskiego oprocentowania strefie euro i w innych krajach, ale wiemy, że, szanowni państwo, dzieli nas przepaść. Dzieli nas przepaść. I nie mówcie, że dlatego, bo graniczymy z Rosją, bo Finlandia graniczy z Rosją też. Nie mówcie, że my, bo my jesteśmy postkomuna. Nie, Czesi też jest postkomuna, są postkomuna, mają oprocentowanie 4,25, szanowni państwo, i mamy 5,75. Szanowni państwo, szczerze, prawda, szczerze, bo ktoś może myśleć, że się zasadziłem na premiera Tuska czy na marszałka. Nie, szanowni państwo, nie. Ja im życzę na drodze, żeby wzbogacili Polskę, wszystkiego najlepszego. Jeżeli Donald Tusk miałby zrobić z nas bogatych ludzi i Kosiniak-Kamysz i Hołownia, to ja im życzę na tej drodze wszystkiego najlepszego, szanowni państwo. Wszystkiego najlepszego im życzę. Ale na razie tego niestety nie widzę. I niech wtedy rządzą sobie na 20 lat albo 30 sobie lat rządzą, prawda? Obsypać ich wtedy złotem, jak zrobią z nas bogatych ludzi. Ale jak na razie od roku robią z nas skrajnych biedaków, pańszczyźnianych, feudalnych chłopów i ostatnich finansowo-ekonomiczno-gospodarczych niewolników.